Pokój dziecięcy. Jak go urządzić, szczególnie jeżeli mamy do czynienia z dwójką dzieci? Zasady główne są dwie. Po pierwsze, pokój musi rosnąć razem z naszymi pociechami, a po drugie musimy mieć neutralną bazę. Od czego zaczęłam urządzanie tego wnętrza? Od wielkiej pojemnej szafy. Możecie się zdziwić, ale taka pojemna szafa jest podstawą w pokoju dzieci. Chowamy tam nie tylko ich ubranka, ale też zabawki. Dzieci się szybko nudzą, więc dobrze, żeby zabawki, które były na wierzchu, to była tylko ich część. Potem co jakiś czas wymieniamy i nasze dzieci są naprawdę zadowolone. Fronty na wysoki połysk to patent, który przyda się wszystkim, którzy narzekają na małe pomieszczenia. Dzięki nim nawet tak wielka szafa nie wydaje się kolubryną, bo odbija światło i po prostu nam niknie. Jeżeli urządzacie pokój dziecięcy, to porzućcie wszystko, co wiecie o urządzaniu wnętrz. Nie bójcie się postawić łóżek na środku pokoju. To są łóżka ze specjalnej serii, która rośnie razem z dzieckiem. A do tego mamy dwa wydzielone kąciki dla naszych dzieci. Dla chłopca z tej strony to zaznaczają nam bardziej męskie dekoracje czy pościel. Dla dziewczynki tutaj żeńskie dekoracje i pościel z delikatnym różem. Jeżeli chodzi o ściany, to przedzieliłam je za pomocą listwy dekoracyjnej. To jest zwykła sztukateria, kosztuje grosze, natomiast sprawia, że pokój nabiera stylu. Na górze mamy szary kolor, na dole tapetę i powiem Wam, że to jest jedna z moich ukochanych tapet. Niewiele kosztuje, świetnie się kładzie, a do tego ma piękną strukturę materiału. Kącik do zabawy to też kącik do wyżycia się kreatywnego. Tutaj wystarczy stolik, krzesła, no i na przykład farba tablicowa, a pod nią farba magnetyczna. Dzięki temu przyczepiają się też tutaj magnesy. Wystarczy, że najpierw damy na ścianę kilka warstw farby magnetycznej, a potem farby tablicowej i to wszystko nam stworzy taką oto całość. Możecie podkreślić kształt, robiąc na przykład domek, znowu wykorzystując tego typu listwy. E, możemy też oczywiście po takiej ścianie malować, co chcemy. Na przykład uczyć się cyfr albo wyznawać sobie miłość. Dzieci będą zachwycone, że mogą mazać po ścianach. Często pytacie, czy w pokoju dziecięcym należy położyć panele, czy wykładzinę. No więc powiem Wam, moje zdanie jest takie, że sprawdzi się lepiej panel oraz dywany. Dzieci nasze rosną, chcą się bawić klockami, to wymaga mocnego podłoża, a oprócz tego chcą się bawić ciastoliną, a każda mama wie, co to znaczy wyjmować ciastolinę z wykładziny. Dywany zawsze możemy odsunąć i stworzyć dla dzieci kącik do zabawy. Przesadzenie z dekoracjami w pokoju dziecięcym to nie jest dobry pomysł, bo wszystkie zabawki mają bardzo intensywne kolory, poza tym nie łudźcie się, że w pokoju dziecięcym będzie panował porządek. Dobrym rozwiązaniem są małe półeczki, takie na zdjęcia i książki. Te książki tworzą nam mini obrazy, tak trochę wyglądają i dzięki temu też dzieci mają cały czas styczność z książkami i może zaczną je czytać. Dajcie im szansę. Ten pokój jest urządzony funkcjonalnie. Na pewno będzie rósł razem z dziećmi, ale wszystkie patenty, które tutaj wykorzystałam, możecie użyć też w dużo mniejszych wnętrzach. Każde wnętrze może być dopasowane do Was. Wystarczy, że się postaracie.
Zauważyliście, że Polacy w swoich domach zamiast salonów mają duże pokoje, czyli takie wielofunkcyjne pomieszczenia. Tam jedzą, śpią, bawią się, przyjmują gości, przechowują rzeczy i nierzadko pracują. Trochę takie małe kawalerki. Czy można coś takiego zamienić w salon elegancki? Oczywiście, że można. Wystarczy zająć się podziałem na funkcje. Zobaczcie to pomieszczenie. Nie jest duże, a mamy tutaj kącik wypoczynkowy. Kanapa może się rozłożyć, możemy tutaj też spać. Mamy jadalnię i mamy mnóstwo miejsca do przechowywania ukrytego za tymi lustrzanymi drzwiami. To jest genialny patent. Jeżeli macie mały pokój, kupcie lustrzaną szafę. Wtedy pomieszczenie nie tylko Wam się nie zmniejszy, ale jeszcze się powiększy. Tutaj postawiłam na styl, możecie mnie z takim stylem zupełnie nie kojarzyć. Lubię nie tylko szarości. Styl jungle, boho jest bardzo modny ostatnio. Zakłada, że mamy ostre kolory, mamy motywy zwierzęce i dużo naturalnych materiałów. No dobra, to może najpierw przejdziemy sobie do salonu. Salon oddzielony jest od reszty pomieszczenia żółtą kanapą. Kanapa na środku, wiem, że to dla niektórych brzmi dziwnie, a to doskonały sposób na to, żeby wydzielić sobie kąciki. Tak naprawdę nie potrzebujemy tego miejsca na środku. Nie musimy wszystkich mebli stawiać pod ścianami, bo to miejsce nam się przyda dwa razy w roku, jak urządzimy tańce dla przyjaciół i dla rodziny. W kąciku wypoczynkowym oczywiście najważniejsza jest sofa, ale też zabudowa. I nie myślcie sobie, że to jest zabudowa wykonana przez stolarza. Nie myślcie sobie, że to jest zabudowa, która jest droga. To jest, moi drodzy, blat kuchenny i szafki kuchenne. Jeżeli zapytacie eksperta w sklepie, to on Wam powie, jak coś takiego wykonać. Łatwe i tanie. Cały czas próbuję pominąć ten temat, ale wiem, że na to patrzycie. Tapeta. Gra pierwsze skrzypce, nie da się tego ukryć. Tapeta jest bardzo mocna, jest modna, ale nie boję się tego typu rozwiązań, bo tapety jest łatwo wymienić. Kiedyś było tak, że jak się raz położyło tapetę, to ona już była na lata. Taką tapetę możemy zdjąć w prosty sposób. Smarujemy całość ciepłą wodą, a potem ona nam odchodzi, bo pod spodem jest klej wodny. Dlatego nie bójcie się mocnych wzorów. Tapety nie są drogie, a są idealnym motywem zmiany pomieszczenia, szybkiego zmiany pomieszczenia. Taka tapeta może być tłem nawet dla takich rzeczy jak kwiaty. Wydawać by się mogło, że kwiaty są zbyt intensywne na tak intensywną tapetę. Nie, to wygląda świetnie. Jeżeli chodzi o dodatki, to możemy się bawić dodatkami w tym stylu. Zobaczcie, mamy poduszki we flamingi i wyglądają genialnie. Mamy niewielki, bardzo miękki dywan. Mamy czarne, zwykłe stoliki, mamy złoto. Ważne jest to, żeby to wszystko do siebie pasowało. Jak to sprawdzić? No po prostu postawić obok siebie i sami zdecydujecie.
W jadalni też mamy motyw roślinny, a to za sprawą zasłon. Trochę inny wzór niż tapeta, a jednocześnie bardzo ładnie razem siedzi. Taki slang projektancki. Do tego dodałam mocny zielony kolor. To jest kolor też modny w tym roku. I znowu, nie bójcie się mocnych kolorów, tylko broń Boże nie dawajcie ich na wszystkich ścianach, bo wtedy będziecie przytłoczeni. Ale w ten sposób podkreślona ściana staje się genialnym tłem, na przykład dla obrazków. To są tak zwane gotowce. Możemy je sobie dowolnie komponować, dodać kawałek złotej dekoracji i to już wygląda cudownie, elegancko. Naturalne materiały, wiklinowy abażur. On nie tylko naturalnie wygląda, ale też światło sączy się pomiędzy poszczególnymi szczebelkami i daje naprawdę piękny, przytulny efekt. To jest wnętrze, które jest świetne na zimowe dni. Ono nam doda energii i będziemy się w nim czuli bardzo, bardzo przytulnie. No dobra, na koniec podłoga. Jeżeli myślicie, że to jest drewno, to jesteście w błędzie. Zastosowałam tutaj bardzo funkcjonalne rozwiązanie, czyli gres imitujący drewno. Bardzo łatwy w utrzymaniu czystości, świetnie wyglądający, a do tego możemy pod spód dać ogrzewanie podłogowe, czyli kompletnie zrezygnować z kaloryfera. Mam nadzieję, że to wnętrze Wam się spodoba i mimo że nie jest za bardzo szelągowskie, to Was zainspiruje do odważniejszych ruchów w Waszych własnych domach. Jak powinna wyglądać sypialnia idealna? No, powinna być przytulna, tak żebyśmy wieczorem mieli ochotę aż się rzucić na łóżko, a rano ma nam dodawać energii. I żeby sprostać tym wymaganiom, możemy zastosować styl skandynawski, czyli taki styl, który jest bardzo prosty w formie. E, może być nawet zimny, ale ocieplamy go za pomocą tkanin o różnych fakturach, za pomocą dodatków, za pomocą naturalnego drewna. I tutaj właśnie chciałam stworzyć taką sypialnię w stylu skandynawskim, ale mm, dzielonym przez styl polski. Na podłodze mamy panele, które imitują drewno. Do stylu skandynawskiego dobieramy kolor drewna zimny, lekko poszarzały albo pobielony. No i do tego mamy mnóstwo innych faktur dekoracyjnych, zaczynając od dywanu z delikatnym wzorem, ale też nie bałam się położyć na tym dywanie sztucznej skóry owczej, która jeszcze nam ociepla to pomieszczenie. Mamy narzutę, która ma już zupełnie inną tkaninę, poduszki, które mają wzór, no i nie zapominajmy, wzorzystą, piękną tapetę. Jeżeli chodzi o tapety, które mają wyraźne wzory, nie starajcie się stosować ich na wszystkich ścianach. Niestety wtedy pomieszczenie będzie przytłoczone. Jeżeli też wybieracie tapetę o takim wzorze, zwróćcie uwagę, czy jest tam trochę srebra lub złota. Bardzo dobrze, jeżeli taka tapeta będzie nam grała ze światłem, inaczej byłaby po prostu za ciemna. Zwróćcie uwagę, tam gdzieś się coś rozbłyska i od razu mamy wrażenie, że pomieszczenie jest jaśniejsze, przyjemniejsze dla oka.
Światło w sypialni jest w ogóle bardzo ważnym tematem. Jeżeli mamy przechowywanie w sypialni, to ono musi być bardzo dobre, tak żebyśmy widzieli, co mamy w szafie. Generalnie dobrze jest mieć jedną górną lampę, która rozświetli całe pomieszczenie. Tutaj zrezygnowałam z lampek nocnych na rzecz lampek wiszących. One nie mogą mieć zbyt dużych kloszy, wieszamy je nad stolikami nocnymi i naprawdę sprawiają, że pomieszczenie wydaje się lżejsze. Kolejny ważny temat w sypialni to okno. No co sprawić, jeżeli na przykład mąż chce mieć ciemno nad ranem, a my chcemy się budzić w promieniach słońca? Są na to rozwiązania, wszystko da się pogodzić i wcale nie trzeba kompromisów. Zawsze stosuję dwa typy zasłon. Jedne to są rolety albo żaluzje, a drugie to po prostu zasłony. Zasłaniamy zasłonę, jesteśmy odcięci od świata. Piękny materiał od środka i wszystko wygląda cudnie, ale jeżeli lubimy jednak światło, to taka żaluzja, szczególnie drewniana, będzie nam wyglądać idealnie, szczególnie, że kiedy słońce przez nią trochę przechodzi, to mamy piękne wzory na ścianach. Jeżeli chodzi o przechowywanie w sypialni, to zawsze mówię, najlepiej zabudować całą ścianę i nie potrzeba do tego stolarza. Mamy modułowe meble, które mają różne szerokości i naprawdę możemy je dopasować do każdego pomieszczenia. One są też wysokie, tak więc zupełnie ich nie widać. Dostępnych jest bardzo dużo wzorów, jeśli chodzi o fronty, więc możecie dopasować taką szafę do każdego pomieszczenia. Zrobienie sypialni przytulnej, dopasowanej do nas, do naszych potrzeb jest naprawdę proste i nie musi dużo kosztować. Wystarczy, że trochę pomyślicie, zainspirujecie się i po prostu przystąpicie do dzieła.